Okej, dobra. Zza kamienia. Przy kamieniu. Chodzę sobie po piachu, jest zimno. Jestem przeziębiona. Ale robię to od jakiegoś czasu. Mimo właśnie między innymi dlatego, żeby się uziemić i żeby się, nie wiem, po prostu wierzę, że mi to pomaga, nie? Więc korzystam. Chodzenie na boso i wchodzenie do wody stopami. Może zacznę tak. Podsumowując pewne moje doświadczenia, obserwacje tych doświadczeń, właśnie z punktu widzenia obserwatora, jak to się zadziewa. <clears throat> Kiedy ego przejmuje nad nami kontrolę, o co właściwie jak to działa. Przez to, że doświadczyłam tego stanu jakby tej prawdziwej istoty, która widzi wszystko jak gdyby ze swojej strony, myśli, czyli też ego, uczucia, emocje i wybiera, decyduje, co chce wybrać i tak dalej, i tak dalej. Widzę, jaka jest różnica między byciem w ego, w którym potem bardzo mocno, które bardzo mocno potem poczułam, jak przejęło kontrolę, tak jakby powrót do starego świata, który po byciu w nowym, jak gdyby w tej, no właśnie nie nowej przestrzeni, to jest tak naprawdę nasza istota, w którą jesteśmy w prawdzie, ale po byciu tam i powrocie, że tak powiem, do ego, no nic nie jest bardziej bolesne, tak bym to nazwała, nic bardziej nie boli, kiedy cię znów tam ściąga. Ale dzięki temu być może ma to jakiś wyższy sens. I przez długi czas zadawałam sobie pytanie, jaki jest to sens. Jeszcze go nie, jestem w trakcie odkrywania, jaki jest sens tego mojego doświadczenia. Być może sens jest taki, był taki, że między innymi, żeby sobie przypomnieć tą prawdziwą perspektywę naszego doświadczania. I dzisiaj płyną mi takie myśli, że Właśnie ego jest fragmentem naszego ludzkiego doświadczenia. Tak jak było powiedziane, że Bóg także stworzył szatana, czyli stworzył ego, jako mówimy tutaj symbolicznie, stworzył ego, które on mu służył. Szatan był jego prawą ręką, czyli tak samo ego w naszej przestrzeni doświadczania, tego ziemskiego naszego doświadczania, jest naszą prawą ręką, bo ono tworzy naszą tożsamość w tej grze. Dosłownie ego jako taki konstrukt, który ma służyć doświadczaniu. Wszystko jest pięknie, kiedy my jesteśmy władcami, czyli kiedy Bóg jest na swoim miejscu, czyli ty jako boska istota połączona ze źródłem, z Bogiem, z miłością, jesteś na swoim miejscu, czyli jesteś przy sterze, ty decydujesz, ty jesteś tym obserwatorem i ty wybierasz. Ale co się stało? W pewnym momencie właśnie ego, tak samo jak w tej biblijnej historii diabeł stwierdził, że on będzie rządził. Tak samo ego przejęło nad nami władzę, czyli uwierzyliśmy, że ta nasza tożsamość jest nami. Zapomnieliśmy o tej perspektywie Stwórcy, czyli tej istoty, która jest nieskończona, która jest tutaj tylko na chwilę, która się bawi doświadczeniem i kreacją, ale zapomnieliśmy tak jakby o swoim prawdziwym pochodzeniu, tej esencji w nas, która jest nieśmiertelna, która jest wieczna, która jest pozbawiona lęku, bo wie, że to wszystko jest iluzja, która jest pozbawiona lęku, bo pamięta o swojej prawdzie, o to, kim jest, o swojej mocy. Czyli kiedy Boga ustanawiasz znowu i w sobie, i w tej całej strukturze, w tym całym doświadczeniu, może tak, na swoim miejscu, czyli w centrum, że On jest pierwszy, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, że On jest pierwszy i On jest w tobie. Ta część ciebie, ta wewnętrzna istota jest pierwsza, to ona jest u sterów, nie ego. To wszystko zaczyna mieć sens. W tej przestrzeni nie ma lęku. Tam nie ma lęku, tam jest po prostu wybór. Wybór z miłości. I tam wybierasz, tam wiesz po prostu, że możesz wybierać rzeczy z miłości. Nie musisz się niczego bać, że rozchodzi się tylko, aby wybrać, czego chcesz doświadczyć, ale w miłości, czyli zupełnie z innej perspektywy. Nie z perspektywy tego małego ego tutaj na ziemi, które się boi, bo utożsamiło się z grą. I myśli sobie, Boże, jak spadnę z tej przepaści, to tracę życie, a nie mam kolejnego, bo mi się wszystkie skończyły. Tak mówiąc pół żartem, pół serio.
Jesteśmy w tej większej, szerszej perspektywie ogromnego wszechświata, w którym jesteśmy. A cały świat tego Matrixa polega na tym, że ego rządzi, czyli ten mały konstrukt, który totalnie nie ma połączenia z dużo większym aspektem, ogromnym aspektem nas i świata. A co chciałam powiedzieć, to to, że zobaczyłam w ostatnich latach przez pewne moje doświadczenie, co się najprawdopodobniej dzieje z nami, kiedy przychodzimy na Ziemię. Przez to, że właśnie pracowałam, odkrywałam swoje programy i widziałam, jak to się działo program za programem, że działy się pewne wydarzenia, które odpalały we mnie programy, które się aktywowały w czasie mojego przyjścia na Ziemię. I to jest wręcz niesamowite, bo odkryłam na przykład właśnie jeszcze z czasów łona matki, utracony bliźniak, później trauma porodowa, okołoporodowa i później pewne rzeczy, które działy się tuż tam po porodzie, które były traumatyczne dla mnie jako tej małej istoty. I widzę teraz, że właśnie niesamowite jest to, że przed tym odkrywaniem tych rzeczy, przed przeżyciem jakby w cudzysłowie na nowo tych rzeczy, czyli uwalnianiem tych emocji, właśnie doświadczałam tego stanu błogostanu, czyli tak jakby tego bycia przed doświadczaniem traum. I śmiem twierdzić, że po prostu zadziewają się takie pewne rzeczy, które mają nas właśnie osadzić w ego, kiedy tutaj przychodzimy. Taki jest widocznie cel tego doświadczenia, a być może coś nie pykło podczas tego projektu, nie wiem. W każdym bądź razie dzieją się pewne rzeczy, które nas mają w to ego wsadzić, tak jakby w ten lęk, kiedy my boimy się dosłownie na poziomie już komórkowym o swoje ciało, coś się takiego dzieje, co zagraża naszemu istnieniu, być może na poziomie komórkowym, nie wiem. Coś nas po prostu tak jakby wsysa w to doświadczenie z poziomu lęku i zatracamy tą boską istotę, ten stan błogostanu, połączenia ze źródłem. I najczęściej jest tak, że właściwie tak zawsze było, prawdopodobnie od dłuższego czasu, może nie zawsze, że szliśmy sobie potem przez życie, całe życie tak naprawdę w trybie awaryjnym, mając tego króla w postaci ego, tak jak symbolicznego diabła za pana, za króla tego świata, działającego na zasadzie ograniczeń, lęku, oporu i braku. I tak się kulaliśmy przez życie, totalnie żyjąc w zapomnieniu, w iluzji, w oderwaniu. I opowiadano nam różne bajki, nie? O tym, że Bóg gdzieś tam jest, ale o tobie zapomniał, bo jesteś grzeszny i może jak się naprawisz, to po śmierci pójdziesz do nieba z powrotem. Takie bajki, banialuki nam opowiadano. No i tak się kulaliśmy przez życie, naprawdę w to wierząc. A teraz jest czas powrotu.
I słucham sobie ludzi, wspominam swoje doświadczenie tych przebłysków, właśnie tej samoświadomości, tego czucia, nazwałabym to bardziej czuciem z tej boskiej perspektywy, bo tam jesteś osadzony w czuciu, nie ma lęku, tylko poprzez czucie, jak gdyby poruszasz się w tej przestrzeni, czując nieskończoność możliwości, doświadczeń, a jednocześnie nie chwytając się niczego kurczowo, bo po prostu wiesz, że jest ci po prostu dobrze tam, gdzie jesteś i wybierasz tylko z tej przestrzeni, w której już jest ci dobrze. Tam nie musisz niczego łapać, chwytać, bo już wszystko masz. Po prostu, a jeżeli nie masz, to sobie to stworzysz w sensie z takiego pragnienia serca, nie z lęku, nie z braku, tylko takiego po prostu w takiej lekkości. I ludzie teraz opowiadają o tych swoich stanach, że mają takie właśnie przebłyski na dłużej, albo na chwilę, albo na dłuższy czas. I myślę sobie, że to jest piękne, co się dzieje, bo woda mi tu podlatuje pod nogi. To jest piękne, co się dzieje, bo <clears throat> my możemy sobie przypominać Stwórcę, który jest nigdzie indziej, tylko w nas. Jesteśmy jego przedłużeniem, jesteśmy kanałem przepływu miłości. I nic nie może nam tak naprawdę tego zabrać, jeżeli... No tak, właśnie może inaczej. Być może pojawia się to w momencie, kiedy znów stajemy się godni. Czujemy się godni tego. Ciężko mi to powiedzieć. Właściwie ciężko mi powiedzieć, jak to się stało, że stamtąd wyszłam. Mogę powiedzieć właśnie to, co powiedziałam wcześniej, że pewne rzeczy w moim życiu, które odpaliły traumy, ściągnęły mnie z powrotem. Może właśnie po to, żebym znów wróciła w cudzysłowie na tą ziemię, ale w pewnym sensie, sorry, skarpetkę muszę rozprostować, widząc już z innej perspektywy całe to ego, cały ten teatrzyk, nie utożsamiam się już z nim, widzę, jakie to są banialuki i kiedy raz już tego dotkniesz, tego drugiego stanu, że tak powiem, po drugiej stronie lustra, jak w Alicji z Krainy Czarów, to nie możesz, powiedziałabym nawet w sumie już znieść tego cierpienia, które kreuje ego, tych ograniczeń. Wszystko jest inne. I jedyne, czego pragniesz, kiedy już raz tego doświadczysz, to być tam. Nie ma innego, wyższego, piękniejszego celu niż Niż tamta przestrzeń, która się w tobie otwierała, która w tobie była. Nie ma nic bardziej wartościowego niż to. I jedyne twoje pragnienie, choćby nie wiem, co się działo, to jest takie, żeby tam być, żeby tam trafić, żeby tam być. I dążysz tylko do tego. Czyli tak naprawdę do bycia przy Stwórcy. Nic więcej. Nie ma już wartości, bo wiesz, że mając to, będąc tam, masz wszystko. I myślę sobie, że a cholera wie, może po to się tam to wszystkim dzieje, żebyśmy obudzili w sobie znów to pragnienie. Przygotowali się, dostaliśmy po prostu taki przedsmak, przygotowywali się do tego przyjścia, kolejnego przyjścia. Tego sobie i wam wszystkim życzę.